No, nie może być za dobrze, bo by, bo by jeszcze mi...
Nie może być za dobrze.
Bo by znowu zadzwonili z Ekstraklasy.
Tak, dokładnie.
Ile centymetrów miał Mateusz po urodzeniu?
Siedzi.
Ty musisz z krzesła strzelać w meczu. Proszę Państwa, pojedynek ojciec kontra syn. Jeden ma pięćset pięćdziesiąt dziewięć meczów w Ekstraklasie, drugi tylko w poprzednim sezonie zgromadził łącznie dwadzieścia kartek na swoim koncie. Przedstawiam Łukasz Surma i Mateusz również Surma. Panowie, na początek szybkie wytłumaczenie zasad. Każdy z Was będzie miał po pięć strzałów na bramkę. Są trzy pytania przed każdą konkurencją sportową. Jeżeli odpowiesz źle, jeden strzał ci się usuwa. A rozpoczynam od konkurencji, która roboczo nosi nazwę wyrzut autu tyłem i założenie siaty. I panowie, o tym, ile będziecie mieć prób, zdecydują wasze odpowiedzi na moje magiczne pytania. Każdy z Was tym razem będzie miał po trzy pytania. Jaką kartkę zobaczył Mateusz Surma siódmego czerwca w meczu z Pogonią Sokół Lubaczów?
Żółtą.
<laughs> Zgadza się.
<laughs>
Ale to lepiej pytanie zadać, gdzie nie zobaczył kartki. Lepiej zadać.
A były takie mecze?
No były, były. No. Czasami się za...
A jak to się, jak to się stało, że właśnie ty masz taki sposób na grę? To wynika jakby z twoich predyspozycji, czy po prostu taki jesteś, można powiedzieć, zagrzany do gry? Z czego to wynika? Czy to sędziowie się mylą?
Pa, pa, no, no palę, palę się do gry, można tak powiedzieć, nie wiem co to, z czego to wynika. No nie wiem z czego, no może z jakiejś, nie wiem, no tutaj, nie wiem, braku dynamiki, może jakiegoś walorów piłkarskich, żeby trzeba zagrać czasami innym sposobem, żeby osiągnąć jakiś tam cel może.
Ale masz czasem takie sytuacje, że na przykład masz wrażenie, że sędziowie się na tobie, wiesz, uparli, że ty jesteś jakby celem, że jak jest żółta kartka, to trzeba dać tobie, czy raczej wszystko jest zasłużone?
A to nie, na boisku powiem, że niezasłużone, ale potem po meczu powiem, że normalna kartka. Bo tak, żeby powiem sędziemu, żeby się zagrzał, że, że nie, a potem i tak wiem, że dobrze dał. No, że słusznie.
Łukasz, w takim razie kolejne pytanie do ciebie. Ile żółtych kartek otrzymał Mateusz w minionym sezonie?
Mm. No osiemnaście. osiemnaście też yy, yy, przeżywałem to jakoś na swój sposób, bo czasami był w dobrej dyspozycji, dostawał kartkę i na przykład musiał pauzować, więc, więc liczyłem to i, i mówiłem mu, słuchaj, no ten rytm meczowy jest bardzo ważny, bo trzeba się potem przygotowywać od początku, szukać formy, no ale yy, tak jak powiedział Mateusz, no jest zawodnikiem chyba bardziej agresywnym niż to, że mu umiejętności brakuje w ustawieniu i stąd te kartki, ale ja myślę, że wraz z wiekiem mu to, mu to po prostu minie, minie, minie.
Trzeba dać szansę młodym zagrać czasami.
Aha, o w ten, w ten sposób podszedłeś do tego.
Trzeba dać szansę młodym, żeby się ograli, bo, bo to stary nie będzie grał całe, całe życie za nich.
Tobie dawali? Tobie dawali szansę?
No,
<laughs>
A ty mówisz o sobie, że jesteś stary?
no tak, no w Unii stary, na, w Unii stary.
No w dzisiejszej piłce, w trzeciej lidze, tak. To już
No, jakby nie było.
Stary, to już stary.
można powiedzieć, tak.
Czyli to można, pojed- można powiedzieć, że jest pojedynek ojca ze starym synem. I... <laughs>
<laughs> Tak, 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 tak.
<laughs>
No dobrze, w takim razie Mateusz, w formie potwierdzenia, ile było tych żółtych kartek?
No dobrze, tata powiedział, osiemnaście, dobrze, dobrze.
Kto to powiedział? Mateusz jest ambitny i przyjeżdża do klubu na długo przed zbiórką. Czasem podkrada mamie kluczyki do samochodu.
Hmm, ciekawe. Ale jeżeli chodzi tutaj takie szczegółowe pytanie, no, no, no bo chodzi o, o, o kluczyki, no to, to, to raczej chyba wie ktoś jemu bliski, czyli, czyli obstawiam, że to powiedziałem ja.
I bardzo dobrze, <laughs> bardzo dobrze. Ale była tak nutka niepewności.
Była, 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 ale to takie szczegóły, no to z życia to wiemy wszyscy my w czwórkę.
Przechodzimy tym razem do syna. Mateusz, jesteś gotowy?
Jestem, jestem.
No dobra. W jakim klubie twój tata był grającym trenerem?
Yy, Watrze Białka Tatrzańska.
Czy tak było?
Zgadza się, zgadza się.
Coś trudniejszego musisz stosować, coś jakieś.
Spokojnie, ale chcesz trudniejsze?
Rozgrzewa się, rozgrzewa.
Nie no to...
Jak zakończył się trzydziesty trzeci mecz taty? W jakim wynikiem?
trzydziesty trzeci mecz?
<laughs> No chciałeś trudniejsze, to proszę.
Ale nie niemożliwe, trudniejsze, ale nie niemożliwe.
<laughs> Nie, no dobra, dobra. Lecimy dalej. W jakim klubie grał Fryderyk Surma?
A w Krakowie Kraków.
Brawo, fajne pytanie.
Cóż by to było za pokolenie tutaj, można powiedzieć wnuczek, ojciec i dziadek w twoim przypadku. Czy pamiętasz jakieś historie związane z dziadkiem na boisku?
O, ciężko, ciężko, bo tutaj już yy, mnie na świecie nie było, kiedy on mecze rozgrywał, także nawet jak już tata pewnie żył, no to już dawno skończył grać piłkę, więc tutaj ciężko, żeby coś powiedzieć, no tylko to z tego co wiem, no to tutaj Cracovia jeszcze na pewno Wa- Wawel Kraków yy, ogrywał yy, z tych klubów. No ale też inne czasy były yy, piłkarskie, także tutaj no nie wiem co za bardzo powiedzieć o nim. No nie chcę żadnej wtopy tutaj zaliczyć, może to obejrzy, może powie, że w ogóle inaczej było. No nie, no, a też mi sam nic nie opowiadał, także tutaj ja się nie wykażę wiedzą w tym, w, w tym kontekście.
A co na ten temat ma do powiedzenia tata Łukasz?
No Mateuszowi ciężko pamiętać oczywiście, bo, bo tata skończył w osiemdziesiątym drugim roku grać, więc, więc długo przed tym jak się urodził Mateusz, ale to co łączy Mateusza dziadka to pozycja na boisku, czyli, czyli prawa obrona, szczególnie gdzieś tutaj taj stoper, półprawy, no i ostrość w grze, ta, ta agresywność. Myślę, że dziadek też by, też by też dostawał dużo kartek, może nie aż tyle co Mateusz, ale wtedy też trzeba pamiętać, że te kartki dawało się dużo bardziej ostrożnie w tych czasach, w latach siedemdziesiątych, więc to żółta kartka była naprawdę za faul bardzo brutalny. Ludzie byli przyzwyczajeni do troszeczkę innej gry, nie oszczędzało się gwiazd, wszyscy byli po prostu na boisku napastnik, żeby, żeby...
I w tamtych czasach, że się wtrącę, to nawet chyba nie było też tak, że ktoś bardziej grał na zasadzie jakiegoś udawania fauli, nie? Że tam rzeczywiście jak już coś było, to...
Tak, i rzeczywiście tak, tak. I ojciec mi zawsze, zawsze mi do mojego pokolenia mówi, nie, to wy to już gracie miękką piłkę, zupełnie inną. E, oczywiście zawsze to pokolenie ubarwia, które przychodzi po nas, ale ciekawa rzecz jest taka, że na boisku Cracovii, na którym grał, dookoła był przecież tor kolarski, betonowy i on znajdował się jakieś dziesięć centymetrów od linii bocznej, więc proszę sobie wyobrazić, ile tam starć kończyło się na betonie. Na, gdzie, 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 czyli to już pokazuje po prostu charakter tych chłopaków i tych ludzi.
Yy, myślę, że, że też między innymi ja i Mateusz gramy w piłkę dzięki, dzięki dziadkowi, dzięki temu charakterowi i ta piłka u nas cały czas jest obecna.
Lecimy ostatnie pytanie, też z cyklu Kto to powiedział? Łukasz to jeden z najbardziej kulturalnych zawodników w Ekstraklasie. Klasa i inteligencja. Nie komentuje, nie dyskutuje, nigdy nie miałem z nim problemów. W sytuacjach pięćdziesiąt na pięćdziesiąt nigdy nie daję mu kartki.
No jakiś sędzia to powiedział, ale to już nie wiem który.
No, można powiedzieć, że taki jeden z najbardziej znanych polskich sędziów.
A Tomasz Marciniak? Szymon, Szymon, Szymon Marciniak.
Yy. Oczywiście pozdrawiamy panowie, dzwony biją, a to oznacza tylko jedno, że zakończyliśmy pierwszą konkurencję odnośnie pytań. Przechodzimy do czynów i każdy z was będzie miał po pięć prób. Zaczynajmy.
A to jakaś konkurencja już, czy to, czy nie?
Nie, nie, no na razie sobie pokopcie, rozgrzejcie piłkę.
A to ja nie lubię piłki przy nodze mieć, to nie wiem, czy to tak.
Nie, zobaczcie, to już jest w ogóle różnica w butach, nie?
O kurwa.
To widać od razu.
O!
Mają jakieś plastikowe jednorazówki.
Start. Weszło.
No, jest, weszło.
Raz.
Weszło.
Dwa. Trzy.
O kurde, nieźle.
Jakbyś Mati...
Cztery.
Co, źle ci rzucam? Wszystkie trafiasz.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, troszeczkę mocniej, troszeczkę,
Ostatni.
Trochę, a mocniej.
troszeczkę, troszeczkę.
Ostatni. A!
A, no to nie, no to już cztery masz, no to już nie możesz naśladować.
Cztery na pięć.
Dobra, cztery nawet. Nie może być za dobrze, bo by, bo by jeszcze mi...
Nie może być za dobrze.
Bo by znowu zadzwonili z Ekstraklasy.
Tak, dokładnie.
<laughs> Proszę bardzo, go. Raz. Dwa.
A pasy do szóstki.
Och!
A, niestety.
Aj, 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 zapewnie się poczuł, zapewnie się poczuł. Już widziałem po jego minie. Bo miej, miej pokorę do końca, miej pokorę do końca.
No dawaj.
Bo piłka, o właśnie, i, i,
O.
Jest.
i koncentrację.
No widzisz, nawet nie takie, nie takie szczochowe.
Życzę i się skoncentruj do końca.
Trzy na cztery teraz. Ostatni.
Dobra tam, no dawaj.
Nie odpuszczaj, nie odpuszczaj. O właśnie.
Jest. Czas na drugą konkurencję, czyli strzał z krzesła. Zanim jednak to nastąpi, to trzy pytania i przekonamy się o tym, ile Łukasz będzie miał prób, czy będzie ich pięć, czy może odpowie źle na wszystkie pytania, w związku z tym będzie miał dwie próby. Trzymam kciuki jednak, żeby było jak najlepiej. W takim razie Łukasz, pytanie numer jeden. Komu kibicuje Mateusz na świecie? Jakiej drużynie?
To, je, to jest ciekawe.
Ja piłki nie oglądam. Ja
<laughs>
Ups, to coś mamy tu źle napisane.
tylko te, ja te, ja tylko baraże o drugą ligę obejrzę, coś trzecie z trzeciej ligi.
Ale powiem mu, to no, y, jakbym miał wskazać potęg, no, no wskazałbym bardziej Real niż Barcelonę.
Jakbyś miał wskazać takich piłkarskich potęg?
No,
No.
I jak jest, Mateusz?
dobrze, no.
I to jest bardziej Real.
No bardziej Real, bardziej Real, no.
No to mamy zaliczone, no. Ja też tu mam zapisane, że bardziej Real.
Bardziej Real, no.
Znaczy to jest taki papierek lakmusowy, no nie? Gdzie, gdzie się sytuujesz, nie? Real czy Barcelona?
A u ciebie, a u ciebie jak to wygląda?
A u mnie bardziej Barcelona.
U mnie też, no. Ale nie wszyscy się znają na piłce.
<laughs> Brawo.
<laughs> Ile centymetrów miał Mateusz po urodzeniu?
No był dosyć duży i powiem, że miał, a mogę się pomylić o, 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 o te jakieś widełki? O trzy, tak? To mówię pięćdziesiąt dwa centymetry.
No mam tu napisane, że pięćdziesiąt sześć. Jaki zawód wykonywał Fryderyk Surma?
No tata był technikiem dentystycznym po, po skończeniu kariery piłkarskiej.
dwa i jeden centymetr się pomyliłeś, no. Także będziesz miał cztery próby.
No matematyka, no to matematyka, no.
No to jak już powiedzieliśmy A, to powiedzmy i B. W takim razie komu kibicuje twój tata Łukasz na świecie, jakbyś miał wskazać drużynę?
Dobrze, że powiedział właśnie przed chwilą, że Barcelonie, bo nie, no, bo bym tutaj miał problem.
<laughs>
Mógłbyś powiedzieć jeszcze Manchester City, nie? Jako drugi.
A, City też, City też.
No, City też, nie?
A City też, no to no.
W drugiej lidze debiutowałeś w meczu przeciwko.
Błękitni Stargard.
Wymień co najmniej dwóch prowadzących programu Top Gear.
A, Jeremy Clarkson i Richard Hammond.
Bardzo dobrze. trzy na trzy.
Skąd takie pytanie motoryzacyjne?
Ta, takie się wylosowało.
Takie się wylosowało, bardzo fajne pytanie.
<laughs>
Dla mnie klasyczny, kultowy program, nie ma kontynuacji chyba, bo ich, no.
No a tam się już chyba też chłopaki trochę roz...
Ja już te powtórki i te powtórki oglądam.
No. Drogi Betclicu, chciałoby się to odtworzyć w Polsce.
No.
Skoro Mateusz już siedzi, to może zostawmy go w pozycji siedzącej i przejdźmy do strzałów.
Dawaj.
Siedzi.
Ale!
Ja myślałem, że w poprzeczkę trzeba trafić.
Poprzeczka, stał, strzał niecelny.
jeden zero.
Siedzi.
dwa jeden.
No, elegancko.
Siedzi.
Jest!
O, widzisz jak ten.
Weszło!
Ja na, dziewiąt, na dziewiątce bym mógł grać.
trzy dwa.
<laughs> Tak, typowa dziewiątka.
Bym miał trzydzieści cztery mecze, zero bramek i bym mógł sobie ten.
Typowa dziewiątka, wiesz, przewrotki?
Ty musisz z krzesła strzelać w meczu.
Z krzesła, no.
Idealnie. A nie znowu poprzeczka.
O, znowu poprzeczkę, bez sensu. Bez sensu, to dwie poprzeczki to jest punkt.
A wiesz jak jest, jakbyś powiedział, jak zespołowi powiesz na przykład, że na pustą bramkę, to wszyscy walą w poprzeczkę. Jak powiesz poprzeczka, to siedzisz do wieczora.
Nie no, strzał niecelny, było powiedziane. cztery na dwa na razie.
Siedzi.
No, elegancko, czyli trzy, trzy na pięć.
Jest!
O Jezu, nie.
Uj, uj, uj.
Karolaka.
No nie, ale to tak... To było na... No dobra, źle mi dorzucił, ale okej. Będzie mi w domu gadał, że, że jest lepszy.
Nie no, trzeba młodszym dać, nie?
No.
Uwaga, proszę.
Siedzi?
Cupini.
Ja pierdzielę.
A, nie, nie.
Centymetry.
Ale teraz już nie mogę narzekać na rzut, teraz już nie.
I teraz muszę trzy na trzy. Nie, nie. Musi być.
Jest.
Ale mocniej musisz, mocniej.
No dobra, czyli jest y, jeden na trzy na razie.
trzy, trzy, jeden.
jeden na trzy. cztery na dwa. I tu były cztery próby tylko. Panowie, przed wami ostatnia konkurencja. Jak widać, siedem różnych piłek. I teraz zasady są bardzo proste, albo nawet i trochę skomplikowane. Strzał po ziemi do bramki, jeden punkt. Strzał górą do bramki, dwa punkty. Jeżeli którąś z piłek uda wam się strzelić w poprzeczkę, wówczas trzy punkty. I ostatnia, czerwona piłka punktowana razy dwa. Jasne?
Jasne, wszystko jasne.
Jasne.
I proponuję kamień, papier, nożyce. Kto zaczyna tę konkurencję? Między sobą, proszę bardzo. Do jednego. Kamień, papier gracie.
No, niestety.
No. Mateusz, jesteś gotów?
Jestem, jestem.
Zaczynamy.
Jest, ja bym zaliczył za dwa punkty.
Kurde. No, dwa punkty niech będzie.
Tak jest.
To spróbuję.
No sędzia jest sędzia.
Dwa punkty. Dwa punkty.
O, tą to muszę jakoś podbić. Nie, ciężary.
Weszło, jeden. Ach, było blisko.
A, szkoda, szkoda.
A duża piłka, szkoda.
A du dużą piłką łatwiej
Dwa
Łatwiej, łatwiej.
poprzeczkę niż ten, no.
punkty.
A, no to polecam. Kurde, nie da się.
Siedzi, jeden. Damy radę.
O skubaniec.
Uff, dwa punkty, ale tak się trzyma.
A, się poprzeczka będzie.
Tak się, wiecie o co chodzi.
A ta wygląda łatwo, ta wygląda łatwo.
Ta wygląda łatwo.
I teraz przypominam, razy dwa, bez presji, razy dwa.
No to wygląda łatwo, no. Dobra, razy dwa.
Uuu!
O, no to sześć, sześć za to.
Kurwa, co za gość! Co za gość.
A pierwszą chciałem poprzeczkę i się
Yy, sześć, sześć punktów.
No, ta.
zdecydowałem i pierwsza była farfocel, kasztan, a, a ostatnia fenomenalistyczna.
Dobra. A teraz...
Łukasz, jesteś gotów? Zero presji, wiesz o co chodzi.
Znaczy trochę jest, ale to zawsze pomaga.
Dobra, w takim razie, proszę bardzo, twoje próby. Jest dwa. Ach, kurczę!
Szkoda, szkoda.
Jest dwa.
No już nie ma szans.
Dwa.
Może z jakimś podrzutem, może... Oj, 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 oj.
O, elegancko, elegancko, no.
Siedzi!
Czyli?
Trójeczka. Jeden punkt.
Chodź Maciek.
Idę, idę.
Bo może tutaj będziemy celować w poprzeczkę.
No, tu poprzeczka i później poprzeczka i mamy to.
Ale wiecie, nie wiedziałem, że z piłką do kosza jest tak łatwo poprzeczkę trafić.
Nie? Największa.
Musicie trenować piłką do kosza.
No.
Uwaga. A!
Bo też się gra łatwiej po prostu piłkę, piłką do kosza.
Ach! Dwa punkty.
No i to jak trafię w poprzeczkę, to mam szansę chyba.
Zobaczmy, uwaga.
To honorowa.
Cały Kraków wstrzymuje oddech.
Nie. Zaryzykowałem troszeczkę, ale no nie miałem innego wyjścia.
Ale trzeba było podjąć to ryzyko.
Trzeba było podjąć to ryzyko.
Ja muszę przyznać, że szkoda, że już powoli kończymy, bo widzę, że wy się dopiero rozkręcacie.
A prawda.
Ale nie powiedziane, że może się jeszcze kiedyś nie spotkamy na drugą część. A może będzie z tego seria?
A nie wiem, czy my sobie nie dokończymy tego konkursu na przykład gdzieś, gdzieś w domu, bo boli mnie trochę, że przegrałem.
Drodzy Państwo, czas na podsumowanie pierwszego oficjalnego starcia, jeżeli chodzi o pojedynek ojca z synem w rodzinie Surmów, przynajmniej takiego, który był nagrywany na YouTubie. Także podsumowując punktację, i o ile ja się nie mylę, to ojciec, czyli Łukasz Surma, zgromadził łącznie na swoim koncie dziewiętnaście punktów.
Dziękuję. No i ty, na tyle zasłużyłem, na tyle zasłużyłem.
No, jakby wyszło jak wyszło, wszyscy widzieli.
Wyszło jak wyszło, bez powtórek było, to, to jest ważne.
Tak. Przejdźmy w takim razie do syna Mateusza, któremu poszło nieco lepiej. I łącznie zgromadził na swoim koncie, uwaga, dwadzieścia sześć punktów.
No to ja powinienem w Ekstraklasie grać. W takim razie.
<laughs> Jakiś klub z Ekstraklasy? Tutaj proszę na testy, sprawdzimy to. Także proszę Państwa, mogę śmiało powiedzieć, że póki co w pierwszym oficjalnym pojedynku młodzież okazała się górą. Ojciec musi uznać wyższość syna, jakkolwiek by to nie zabrzmiało.
Tak, ale, ale będzie rewanż. Mo, może w domu, może w innych okolicznościach, ale stare pokolenie nie odpuszcza.
Czyli już ci współczuję.
A na boisku i tak bym się siedział, a stary wygrał.
<laughs> No, no, dokładnie.
Dziękuję serdecznie za udział.
Fajnie, fajnie.
Dzięki piękne. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze.
Dzięki, dzięki Maciek.
No pogratulujcie sobie, no mimo wszystko. <laughs> Obserwujcie nasze social media, subskrybujcie kanał na YouTubie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Au!